Proszę się przedstaw najpierw.
Witam serdecznie, tu uwaga, specjalnie dla was DJ Michael, czyli DJ String, a lecimy, proszę bardzo.
A ty jesteś DJ, bo co, gdzieś jesteś DJ-em?
Jestem DJ.
Gdzie?
Ale to zaraz ci powiem, bo to będzie tak.
No ale reklamuj się to, bo to w internet idzie, no.
No dobra, jestem DJ-em z nadmorza, proszę bardzo, lecimy specjalnie dla was Michael Jackson, Billie Jean. Woo! Na sucho, jo?
No i śpiewaj, śpiewaj, że jeszcze, no.
Billie Jean. Nie no, śpiewaj.
No śpiewaj, hej, przeleciał ptaszek.
Hej, przeleciał ptaszek, na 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 na. Hej, przeleciał ptaszek, tam bym se przeleciał.
<laughs>
Ale fajnie,
Dajesz, zajebisty jesteś, Michael.
sobie ptaszek,
Ale cię rozreklamuję w tym internecie.
ale będzie jazda, ja se włożę w dziób.
W co se włożyć?
Widzę wszystkich na sali. Będzie jazda.
No zrób fajnego robota, no zrób. A kankana umiesz?
Czekaj, czekaj. Nie widzę.
Jezu, ale ci słabo płacą.
Nie widzę.
Ja muszę do bankomatu. Bo idę zaraz, idę, bo muszę i tak wziąć ten.
Ale przyjdziesz?
Przyjdę. Obiecuję.
Bo ja nie to wiesz, ja ci siedzę na ulicy.
No spoko, już się widziałam tu 10 razy.
Jo.
No.
To ma specjalnie dla ciebie kankana.
No dawaj kankana.
Tak było?
Dobrze było. A chwyt Michaela? <laughs>
Biegnę do was. Dobrze, teraz przebiegnę.
Daleko jeszcze?